Kocha być z nami w domu, kocha być z nami na zewnątrz, a ponieważ otoczenie też jest bardzo rozległe, to e, możliwości poruszania się są praktycznie dla niej nieograniczone.
Mhm. Mhm. Bardzo miło mi powitać Państwa. Spotkaliśmy się w podziemiach kopalni soli Bochnia, bo to jest dobry sposób, żeby dobrze rozpocząć dzień. Kanał tysiąc dwieście czterdzieści osiem to, jak Państwo już wiedzą, to kanał samych dobrych wiadomości. Tym bardziej mnie to cieszy, że moje zaproszenie do naszego spotkania w Komorze Kołdras przyjął burmistrz miasta Bochni, pan Stefan Kolawiński. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Jeszcze raz dziękuję, że pan przyjechał, a w zasadzie nie przyszedł, nie przyjechał, tylko wsiadł w autobus i przyjechał autobusem do nas.
No i to pani redaktor mnie troszeczkę zaczepia, tak.
<laughs> Tak, to jest zawoalowane podziękowanie za to, że ścieżka, która przybliża nas do przystanku autobusowego pod kopalnią, jest bardzo blisko.
Tak, myślę, że tak, a trzeba dbać o to, żeby to wszystko, co dzieje się wokół kopalni, która jest takim bardzo właściwie jedynym rozpoznawalnym symbolem Bochni, no, miała dogodne połączenie dla turystów, również dla osób mieszkających w Bochni.
Nikt nie ma takich wątpliwości, ale nie każdy ma takie możliwości, jak pan burmistrz, za co jeszcze raz bardzo dziękujemy. Panie burmistrzu, wysiedliśmy już z autobusu, jesteśmy w kopalni soli Bochnia.
Oczywiście.
Ja zasięgnęłam języka oczywiście na okoliczność naszego spotkania, chociaż sama miałam kilkakrotnie dowody na to, to jednak chciałam się upewnić i, i niewątpliwe jest to, że panuje o panu opinia jako o człowieku, którego nie sposób wyprowadzić z równowagi, człowieku, którego cechuje siła spokoju. Jaka to jest ta recepta? Mógłby pan nam zdradzić?
Tak, no jestem cholerykiem. Pani redaktor, to wiele kosztuje, żeby zachować spokój w różnych sytuacjach. Mhm. Staram się to robić, natomiast nie ukrywam, że czasami w jakimś takim normalnym ludzkim odruchu czasami wybucham w sposób taki no, mało przyjazny.
Ale nikt nie doniósł.
No, to i bardzo dobrze, to znaczy, że jeszcze, jeszcze nie jest ze mną tak źle.
Czyli sam pan o sobie ma takie zdanie, że pan jest cholerykiem i potrafił pan wykonać taką pracę, że cała Bochnia mówi, że jest pan człowiekiem, którego nie sposób wyprowadzić z równowagi?
Taka jest rola burmistrza moim zdaniem. Być otwartym na to wszystko, co dzieje się dookoła, pomagać na ile to jest możliwe i zachowywać przy tym spokój.
Mhm, to brnę dalej. Możemy dalej w tę siłę spokoju.
Bardzo proszę.
Zapewne pan zna to słynne powiedzenie, słynne zdanie królowej Elżbiety drugiej, królowej angielskiej. Takt, kultura i elegancja to klucz, który otwiera wszystkie drzwi.
E, Ustaliliśmy już, co pana cechuje, to teraz proszę odpowiedzieć na drugą część tego powiedzenia. Wszystkie drzwi panu się udało otworzyć, a przynajmniej większość, bo w pewnym sensie jest to też taka trochę rozmowa na pożegnanie.
Pani redaktor, troszeczkę zacznę może od końca.
Mhm.
Od końca w tym sensie, że nigdy nie należałem do żadnej partii, a więc wszelkie drzwi, które się otwarły, one zostały otwarte przeze mnie z tego względu, że w jakiś sposób umiałem dotrzeć do, do moich rozmówców. Wszystkie środki, które zostały pozyskane dla miasta, było ich naprawdę sporo, też uzyskałem dzięki pracy własnej i moich współpracowników, więc to jest takie, takie stwierdzenie skracające jakby wszelkie inne opisy tego wszystkiego, ale rzeczywiście współpracowałem w przeszłości z zarządem na przykład Urzędu Marszałkowskiego, która była opcji P O P S L. Później współpracowałem z zarządem, który był, tworzył, tworzyło Prawo i Sprawiedliwość. Wszyscy wspaniali ludzie, którzy rozumieli ideę samorządu, którzy pomagali realizować te cele, które dla społeczności lokalnej były ważne, istotne i na które mieszkańcy, na przykład Bochni w tym wypadku, przez lata długie czekali.
Obiecaliśmy sobie, że nie będziemy rozmawiali o polityce.
To nie jest polityka, nigdy w ten sposób na to nie patrzyłem. To są sprawy codzienne ludzi, którzy tutaj mieszkają, którzy tutaj oprócz tego, że mieszkają, to pracują, to tworzą.
Ludzkie. Mhm.
Także to jest, to jest zrobione dla nich po to, żeby mogli przyjaźniej i bardziej komfortowo w tym miejscu mieszkać.
Mhm. Mhm. To, o czym pan mówi, jest kolejnym dowodem na to, że jest pan człowiekiem koncyliacyjnym. Czy uważa pan po tych wielu latach jednak w tym miejscu, w tym mieście, w tym urzędzie, uważa pan, że warto być ugodowym?
Tak, ja uważam, że zgoda buduje, to jest oczywiste. Natomiast koncyliacja to też jest pewien obszar przestrzeni, jaką się zachowuje dla siebie, bo można być ugodowym, można być koncyliacyjnym, ale w pewnym momencie istnieje pewna granica, poza którą nie można wyjść.
No tak. Mhm. Czyli warto do pewnej granicy.
Tak, oczywiście, że tak.
Warto, warto.
W każdej takiej sytuacji taka, taka sytuacja jest.
Mhm, mhm. A wracając do tych drzwi, pamięta pan te drzwi, które Nie zostały otworzone przed panem? Gdzie, te, gdzie ten klucz nie wystarczył?
Które nie zostały otworzone? Nie, nie pamiętam takiej, takiej sytuacji.
Cudownie, cudownie. Liczyłam na taką odpowiedź.
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Chociaż zawsze gdzieś tam nam towarzyszą pewne drobne rzeczy, które nie poszły po naszej myśli, ale wtedy ja zawsze sobie tłumaczę, skoro nie poszło po naszej myśli, to znaczy, że i tak to będzie dla nas lepsze. Nie odnosi pan takiego wrażenia, że zawsze jest ktoś, kto wie lepiej, jakie, jakie plany mamy realizować?
Podzielam, podzielam, podzielam tą opinię, natomiast no, trzeba wziąć pod uwagę to, że nie każda opinia e, ma takie cechy, które warto rozważać. E, Niektóre opinie e, bywają z punktu widzenia odbierającego uzasadnione, natomiast w, ci, którzy słuchają, nie zawsze mają na tyle duże rozeznanie, żeby ocenić wartość tej opinii, więc czasami bywa tak, że z zewnątrz są takie okoliczności, które powodują zastanów się nad tym, ale z drugiej strony, ponieważ trwa od tej osoby permanentna krytyka, no więc trudno mówić o tym, żeby wziąć to tak całkiem do siebie i całkiem na poważnie.
Mhm. No i całe szczęście. Tym bardziej, że nie każda krytyka jest konstruktywna. Takiej byśmy tylko oczekiwali, prawda?
To prawda.
Pies, duży terrier rosyjski, jak twierdzą znawcy, bo ja nie jestem znawcą tematu, członek rodziny. Co, co zawdzięcza pan swojemu psu? Jest to takie pytanie, wie pan, z tego poziomu, ale też z poziomu serca.
Znaczy, chciałbym powiedzieć taką rzecz, że to jest akurat suczka, taka malutka, pięćdziesięciokilogramowa, natomiast jest następczynią psa, którego mieliśmy wcześniej.
Mhm.
Miała na imię Tina i była przecudownym również terierem rosyjskim i tak prawdę mówiąc do wyboru kolejnego osobnika z tej samej rasy skłoniło nas to, że nie mieliśmy żadnych wychowawczych problemów z jej poprzedniczką.
Mhm.
Ta jest bardziej żywiołowa, bardziej taka, powiedziałbym, również mniej tolerancyjna wobec otoczenia, ale to wystarczy tylko moment, żeby ktoś wszedł za bramkę, za ogrodzenie, pozwolił jej na wykonanie czynności sprawdzających i już wtedy jest przyjacielska.
Mhm. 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 Dużo czasu pan spędza ze swoją
No to jest pies, który jest rzeczywiście, pani wspomniała o tym, że jest domownikiem i rzeczywiście tak jest.
ulubioną psiną. Tak. Wymaga dużych spacerów, bo...
Kocha, kocha być z nami w domu, kocha być z nami na zewnątrz, a ponieważ otoczenie też jest bardzo rozległe, to e, możliwości poruszania się są praktycznie dla niej nieograniczone.
Mhm. Mhm. Ale powiedział pan, że malutka suczka pięćdziesiąt kilogramów to chyba nie jest malutka. <laughs>
Takie, taka całkiem malutka może nie jest, ale naprawdę bardzo wspaniała.
Co było? Mhm.
Powiem tak, po, po tym jak córka wyprowadziła się od nas z domu i zostaliśmy z małżonką, to ten pies wypełnia nam bardzo duży obszar naszej aktywności. Także zastanawiamy się, co by było, gdyby jej nie było.
Ja dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Stefan Kolawiński, burmistrz miasta Bochni, był moim gościem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Zachęcam Państwa do subskrybowania naszego kanału T V tysiąc dwieście czterdzieści osiem. jeden plus jeden jest dwa, dwa plus dwa jest cztery, cztery plus cztery jest osiem. Łatwe do zapamiętania. Wówczas będą Państwo otrzymywali powiadomienia o kolejnych odcinkach.